Też film satyryczny pod tytułem Klonex od pana Rafała Borowskiego z Gdańska. Pan Rafał otrzymuje zestaw szwajcarskich zegarków Growana. Ufundował zestaw producent firma Growana. A państwu prezentuje film laureat.
Dzień dobry, chciałbym złożyć zamówienie. Już dziś możesz zamówić swojego klona.
Chciałem państwu przypomnieć, że cały czas trwa konkurs na film.